Hej, witajcie! Pod poprzednim odcinkiem pojawiło się sporo komentarzy, w których mówiliście, że chcecie dowiedzieć się więcej o jednym z najbardziej tajemniczych Pokemonów. Oto wszystkie najciekawsze informacje, jakie udało mi się znaleźć. Przed wami MissingNo. Zacznijmy od tego, że może on występować w pięciu formach, które właśnie widzicie. Postać normalna w wersji Red oraz Blue, postać ducha, Aerodactyla, Kabutopsa oraz normalna w wersji Yellow. Są one jednak całkowicie losowe. Ponadto MissingNo występuje w wersjach Blue oraz Red naturalnie, natomiast w Yellow można uzyskać go jedynie poprzez wymianę. Jest to Pokemon o typie ptaka oraz normalnym. Tak dokładnie, ptaka. Nie pomylcie z latającym. Prawdopodobnie większość z Was o nim nie słyszała, dlatego że został już dawno temu usunięty z gry. Podczas walki zdarza się, że pasek jego zdrowia wystaje poza ramkę. Posiada on zaledwie 3 ataki, z czego 2 to Water Gun, a ostatnim jest Sky Attack. Takie ustawienie jest oczywiście niemożliwe na żadnym innym Pokemonie. MissingNo posiada dumny numer 0 w Pokédexie. Właściwie uznawany jest on za glitch albo wirus. Posiada dosyć słabe statystyki. Pomimo wysokiego współczynnika ataku, jego obrona oraz szybkość stoją na niskim poziomie. To sprawia, że może być on pokonany nawet przez bardzo słabe Pokemony. Tak jak wspomniałem wcześniej, MissingNo jest całkiem użyteczny. Może on tworzyć nieskończone itemy, co jest zazwyczaj wykorzystywane na Great Ballach. Jednak są też minusy. Pokemon ten często powoduje potężne błędy. Całkowicie niszczy Hall of Fame, psując grafikę oraz nazwy Pokemonów. Poza tym w wielu miejscach możemy spotkać popsutą muzykę. Przykładów jest więcej. Mowa tutaj o utraconych lub uszkodzonych save'ach. Dzikie Pokemony od teraz będą odwrócone w drugą stronę. Co ciekawe, podobno gdy zamienimy dowolnego Pokemona miejscami z MissingNo, ten zamieni się w Raichu. Podsumowując, MissingNo nie jest nam potrzebny do ukończenia gry z pełnym Pokédexem. Właściwie lepiej się go nie tykać, no chyba że lubicie zaczynać grę od nowa. Mimo to jest on postacią, która zdecydowanie przyciąga uwagę przez swoje tajemnicze istnienie. Każdy szanujący się poszukiwacz rzadkich Pokemonów powinien go mieć w swojej kolekcji. Nawet biorąc pod uwagę, że wiążą się z tym pewne utrudnienia oraz błędy. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wam mniej więcej, czym jest ten tajemniczy Pokemon. I jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. Dzięki za oglądanie. Na razie.